Klimat, poprawa klimatu, ekologia to są tematy bardzo nam bliskie, o których często się mówi. Ostatnio pan marszałek Piotr Całbecki przedstawiał nową perspektywę unijną, gdzie rzeczywiście będzie dużo środków, które samorządy będą mogły wykorzystać na ten cel. Ale dopóki nie otrzymamy środków z Unii Europejskiej, to samorządy w ramach własnych środków lub dotacji zewnętrznych podejmowały działania w tym zakresie. Chcę przypomnieć, że decyzją Rady Miasta i pana prezydenta Marka Wojtkowskiego od 2018 roku rozpoczęliśmy dotowanie do wymiany źródeł ciepła na terenie Włocławka dla domków jednorodzinnych, a od 2021 roku dofinansowanie dotyczyło również lokali mieszkalnych w kamienicach, czyli w budynkach wielorodzinnych. W ciągu 2 lat, czyli 2021 i 2022 roku z budżetu gminy tylko i wyłącznie miasto przekazało mieszkańcom ponad 1 200 000 złotych, czyli cała kwota, która była w budżecie, została wykorzystana. Dzisiaj chcemy mówić o projekcie wymiany azbestu. Jak Państwo wiedzą doskonale, do 2032 roku azbest powinien zniknąć z naszej przestrzeni publicznej. Uprzedzam pytanie, na terenie Włocławka mamy 7 tysięcy ton azbestu. W roku 2021 pan prezydent Marek Wojtkowski podpisał porozumienie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska na dotację do wymiany azbestów. Ogólna kwota przeznaczona na 2 lata, czyli na rok 2021 i 2022 i 2023 to było 135 tysięcy złotych, z tego 40% to dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, a 60% z budżetu gminy, czy jak Państwo wiecie, i tak samorządy znaczne środki z własnego budżetu przeznaczały na ten cel. Złożono w ubiegłym roku 44 wnioski, zrealizowano tylko 30, ponieważ część wnioskodawców się wycofało, ponieważ nie posiadali środków na wymianę swojego dachu lub nie znaleźli wykonawcy, bo dotacja dotyczy Zdjęcia azbestu z dachu, transportu i utylizacji. Natomiast do wnioskodawcy należy już znalezienie środków na położenie nowego dachu i stąd też w ubiegłym roku nie wykorzystaliśmy całej puli środków, tylko 30 umów zostało zrealizowanych na kwotę około 30 tysięcy złotych. Pozostałe środki, również te z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, nie zostały nam przekazane. W tym roku dysponujemy połową tej kwoty, czyli 67,5 tysiąca.
67.
Do 6 lutego oczekujemy na wnioski. Do tej pory wpłynęło ich, pani dyrektor, ile?
Wpłynęło 30 wniosków na około 60 ton, także jeszcze troszeczkę wniosków możemy przyjąć. Zachęcamy, żeby do tego 6 lutego Państwo poskładali wnioski, dlatego że no, musimy wyłonić wykonawcę, który ten azbest zdejmie i zutylizuje. No i chcielibyśmy ruszyć z tym na wiosnę, dlatego nie możemy już przedłużyć terminu składania wniosków. Wnioski przyjmowaliśmy od września, czyli było kilka miesięcy na to, żeby ten wniosek złożyć. Jeżeli ktoś ma problem z wypełnieniem, to jest pan, który pomaga wypełniać te wnioski. Należy zgłosić się do nas, do siedziby urzędu na 3 maja 22.
Czyli zgłoszenie takiej deklaracji o potrzebie wymiany azbestu nie skutkuje żadnymi negatywnymi, nie skutkuje negatywnie, nawet jeśli ktoś się wycofa z tej deklaracji. Dlatego jeszcze raz powtarzam, mamy niecałe 2 tygodnie, żeby taką decyzję podjąć, ponieważ to właśnie po stronie Urzędu Gminy leży procedura wyłonienia wykonawcy do zdjęcia, transportu i utylizacji azbestu, a przecież zimą nie będziemy wymieniać dachu, tylko najlepiej, jeśli byśmy to robili latem i ewentualnie wczesną jesienią nowy dach zakładali. Więc apelujemy do mieszkańców Włocławka, aby ci, którzy mają na swoich dachach azbest, żeby jednak zwrócili się do Wydziału Środowiska z takim wnioskiem o wymianę azbestu. Taki końcowy moment to 6 luty 2023 rok.
Jeśli chodzi o azbest, to tyle. Natomiast to, o czym zaczynałam na początku, o wymianie źródeł ciepła, termin składania wniosków 16 marca 2023 rok, czyli mamy jeszcze trochę czasu. Przypominam, dotacja do wymiany źródła ciepła to 4000 zł. Ważne jest, że dopiero po podpisaniu umowy z Urzędem Miasta możemy rozpocząć procedurę wymiany źródła ciepła, ponieważ przed tym, jeśli przed podpisaniem umowy takie działanie zostało wykonane, nie zostanie uwzględnione w tej dotacji. Pani dyrektor, co możemy wymieniać, na jakie źródła ciepła?
Możemy wymieniać nieefektywne źródła węglowe na piece gazowe, olejowe, na pompy ciepła, ogrzewanie elektryczne. Jeżeli ktoś jest zainteresowany taką dotacją, powinien zgłosić się do urzędu, pobrać wniosek bądź w holu budynku na Zielonym Rynku, bądź u nas w budynku na 3 Maja. Można też wniosek pobrać ze strony internetowej urzędu w BIP-ie w zakładce dotacje na rok 2023. Oczywiście, jeśli ktoś miałby problem z wypełnieniem, to oczywiście pomagamy. Wniosek składamy papierowo u nas w budynku na 3 Maja w pokoju 18. Możemy też go przesłać pocztą albo elektronicznie ePUAP-em. Dotacje udzielamy, wnioski przyjmujemy do 16 marca. Dotacje rozliczamy do 15 listopada, także mamy trochę czasu na wykonanie tego zadania. Zachęcamy mieszkańców, żeby po prostu likwidowali te źródła ciepła, ponieważ uchwała antysmogowa województwa kujawsko-pomorskiego przewiduje, że do końca 2027 roku te wszystkie piece powinny zniknąć z naszej przestrzeni.
Czyli apelujemy do mieszkańców. Ja wiem, że teraz jest trudny okres, szczególnie jeśli chodzi o zaopatrzenie w energię. Mamy wątpliwości, jakie źródła ciepła de facto będą ekologiczne, ale na pewno likwidacja pieców to jest podstawowy warunek, żebyśmy mówili o tym, żebyśmy żyli w czystszym mieście, żeby było mniejsze zanieczyszczenie, ale również też, żebyśmy byli zdrowsi. Więc jeszcze raz apelujemy, po pierwsze, tam gdzie jest azbest, żebyśmy wymieniali dachy na inne pokrycia i żebyśmy wymieniali swoje źródła ciepła na bardziej ekologiczne.
Jeśli można.
Dziękuję bardzo.
Tak.
Pani prezydent powiedziała, ile jest azbestu jeszcze do usunięcia we Włocławku, a ile jest tych pieców do wymiany jeszcze we Włocławku?
Tak.
Ponad 3000. Ponad 3000.
Tak, ponad. My nie mamy informacji, ile azbestu zdjęli mieszkańcy we własnym zakresie. Natomiast to, czym my dysponujemy, to jest no, razem około 70 ton na te, ale nie, ile my zdjęliśmy, tak, około 70 tysięcy, czyli de facto wiemy,
7 tysięcy ton. My, tak. Mhm.
jaki procent. I bardzo nam zależy, tak jak jeśli chodzi o źródła, wymianę źródeł ciepła, że te środki, które były przeznaczone w budżecie, zostały skonsumowane, tak w przypadku azbestu w ubiegłym roku nie, więc naprawdę apelujemy, żeby Państwo skorzystali z tych środków, szczególnie, że to samorząd robi procedurę przetargową na firmę, która będzie to robiła.
Mhm.